Witam wszystkich w kolejnym odcinku Horizon Forbidden West. No i co? Jakby wam to powiedzieć? No nie mówcie mi, że się zbagował. Nie, na szczęście nie.
Dobre łowy za to jest dla ciebie.
Dobra, poza nagraniem zrobiłem sobie to za kurde wyzwanie już. Chyba raczej pełną belkę mamy. Tak jest, pięknie, ładnie. Wszystko jest, okej. Okej, to wszystko. Tak, to już wszystkie nagrody na dniej.
Wiesz, gdzie mnie szukać?
To były głupie, według mnie. Tereny łowieckie. Potrzebuję narzędzi, muszę, chcę odkupić sobie od koleżanki pakiety szybkiej podróży. I teraz możemy oczywiście sprzedać branie naczelnego szeryfa Tenaktów. Albo... Hmm, sporo takich ciekawych rzeczy tu jest. Dobra. Słuchajcie, posprzedajemy sobie te wszystkie rzeczy. Już mamy ku temu okazję. Nie ma tu nic dobrego takiego. Na pewno sprzedamy też pułapki, z których nie korzystamy. W zasadzie to jest, jakby wam to powiedzieć, traperskie rzeczy, nie? Czekajcie, co to jest? To wszystko, a to plus trzy procent to nie. To jest syf. Korzystanie. To rzadko korzystam z tych rzeczy. Dobra. Sprzedajmy to za trzy koła. Teraz zobaczmy, co z narzędzi możemy sprzedać. Możemy sprzedać ten cały syf i tę miksturę. No i z nich i tak nie korzystam zbytnio. Więcej jagód. Bardziej nas jagody leczą jak te. Okej. Co my tu mamy? Patrzcie. Cenne do sprzedania. Całkiem sporo tych cennych rzeczy do sprzedania mamy też. To się tylko i wyłącznie nadaje na sprzedaż. Wszystko cenne do sprzedania. Pokażę wam do którego miejsca. Do tego miejsca. Wszystko można sprzedawać bez najmniejszych kłopotów. Eee, ogon gromoszczęka nam się przyda, bo chcemy mieć dominację gromoszczęka, tak? Eee, ale chciałem też pójść... Czekajcie, szybciutko zapolujmy sobie na tego gromoszczęka, zdobądźmy jego ogon. Rozejrzyjmy się, gdzie gromoszczęk miał swój domek. Gromoszczęk ma tutaj swój domek. Eee, no i upolujmy tego gada. Później pójdziemy sobie jeszcze coś może zjeść. Hmm. Dobra, mamy to wszystko, słuchajcie.
Niestety muszę poczekać tak na raz, dwa, na trzy paczki czekam. Kurier, pięć paczek w sumie ma przyjść, bo okulary mają mi przyjść. Chociaż nie jestem pewny, czy one będą takie fajne. Mhm. Dobra. I teraz pewnie jak na złość będą same gromoszczęki alfa. No oczywiście, gromoszczęka alfa mi on jest tak potrzebny. Dobra, nieważne. Użyjmy sobie dopalonego oszczepu przeciwko temu dziadowi tam. No i widzicie, jaki on dziad mocny? Oczywiście alfy, kurde, bo to by nie może być. Dobra, my wam teraz trochę. Potrzebuję teraz dużo damage'a koleżki. Niestety on jest problematyczny. Wiecie, mamy odrywające dyski. Jest chyba podatny. Dobra, muszę się pozbyć, wiecie czego? Tego tam na górze. Dziadostwa jego. No słuchajcie, to jest paranoja z gromoszczękami. Mi są teraz alfy w ogóle niepotrzebne, a oni mi będą teraz dawać same alfy. No i koleżka jest trochę wkurzony na nas, bo właśnie stracił jedno z działek swoich. Teraz zaraz straci drugie. Nie będzie nas bił z użyciem tych boom dysków. No jak to się nazywa, tych latających zasraństw. No i niestety, a my nie potrzebujemy aktualnie takich. Dobra, trafiliśmy. O, odpadł, dobra. No to teraz zostają nam kwasowe dyski. Obombienia kolegi. W sporych ilościach tego trzeba mu sprzedać. Osiem dysków nam zostało. No słuchajcie, no dyski są super. Te.
Zostaje nam boom dysk i powinien paść. Super, padł w końcu. Mamy ogon gromoszczęka. Skoczmy sobie do głównej bazy naszej. Zobaczmy, czego my potrzebujemy tak naprawdę do dominacji tych maszyn. Mamy chyba już wszystkie dominacje, jakie ostatnio zdobyliśmy w kotle Kappa. Teraz może naprawimy sobie dominację gromoszczęka. Gdzie my na tych gromoszczękach powinniśmy już jeździć. Co według mnie byłoby całkiem spoko. No ale, ale też się domyślam, dlaczego twórcy tego nie wprowadzili, bo to by było zbyt O P. Karta floty, dziękujemy za rezerwację. No blue, no blue, no blue. Um. Status swojej płatności, to nas nie interesuje. No blue. Płatność została zaakceptowana, potwierdzenie zamówienia. Zamówiłem sobie okulary. Eee, trzeba trochę zadbać o ten wzrok jednak. A ja strasznie dużo pracuję z użyciem tych cholernych tabletów, które nam w robocie cudownie zapewnili. Wcześniej była praca z komputerem, praca z laptopami. Hmm. No i idziemy sobie teraz, jako że mamy możliwość pójścia, idziemy do terminalu wytwórczego, który jest chyba albo tu, tak tu.
Potrzebujesz czegoś?
Tak, cudu, kurde. Dobra, mamy dominację gromoszczęka, super. Teraz popatrzmy, jakiej jeszcze dominacji nam brakuje. Prawie wszystko mamy, słuchajcie, tu jeszcze jakaś dominacja. Ja podejrzewam, że ta dominacja to jest dominacja z kolejnej wersji gry, z dodatku. Dobra, pozaznaczajmy sobie. Potrzebujemy tak, zlecenie główne. Teraz tak, potrzebujemy młoto, ogon walcoboka. Dzisiaj sobie porobimy te wszystkie dominacje. To jest niszczyciel. Maszkara będzie trudniejsza i brzytwopiór. Dobra, chwila. No dobra, ciśniemy sobie dalej. Dzisiaj sobie popolujemy na te maszyny. Bierzemy sobie pierwszą misję z brzegu. Bierzemy sobie zlecenia nasze. Idź do warsztatu, to możemy zrobić dyskomiot wybuszki. Wiecie co, możemy wymaksować sobie parę rzeczy, taką jak dyskomiot wybuszki. Ok, użyj warsztatu, oczywiście. I chyba dyskomiot wybuszki już będzie na najwyższym poziomie, ale my i tak z niego nie korzystamy. On jest taki...
Okej, gdzie jest dyskomiot wybuszki? Jest dyskomiot wybuszki, maksymalny poziom z muszla mulcokłap, muszlokłapa. No patrzymy, co my tu jeszcze możemy. Możemy sobie hub procent nawałnicy o jeden poziom pewnie ulepszyć. Okej. Elitarna wyrzutnia lin z karnistrami. To jest taka średnia broń. Z niej się bardzo rzadko korzysta. Metalowy kiełmasz kary, podajnik behemota. Rozkruszać ślizgawca. Nie wiem, może, może ta broń mnie w końcu do siebie przekona, ale ja w to wątpię. Bardziej mnie interesuje ulepszenie tego. Hmm. Niestety jest to dosyć skomplikowane ulepszenie, wymagające spora i sporej ilości części. Niebiański zabójca, czyli miotacz oszczepów, też byśmy mogli go sobie zrobić. Serce nękacza alfa, cudownie. Dobra, lecimy z tematem. Czekajcie, bo ja chyba torbę widziałem do ulepszenia jeszcze. Tak, chyba torbę widziałem do ulepszenia. Ja sobie zaraz nastawię ulepszenia ubioru. O, Naktyjska rozbójniczka, z którą Wolność czasem. Dobra, możemy to sobie maksnąć. Ja i tak nie będę z tego korzystał. Moim... Weźmy to dodatkowo. Weźmy sobie od razu ulepszymy może... Aha, za mało surowców, ale to możemy ulepszyć, tak? O jeden poziom. Rzutnie lin z karnistrami, a to co jest wymagane? Piórko sójki, ale nie będę, bez przesady, nie będę ulepszał wszystkiego po kolei. Już by było wariactwo. Teraz szukamy sobie pierwszej dominacji z brzegu. Dominacja walcoboka. Potrzebujemy młotogon walcoboka i jego główny obwód. Nie no, oczywiście, że nie. Słuchajcie, tu mamy najbliżej stąd, więc sobie skoczymy z tego miejsca i zaczniemy sobie... Hmm. Dzisiaj zrobimy sobie, słuchajcie, dominację. Hmm. I wszystkiego rodzaju dominację. Już chciałbym móc dominować praktycznie wszystko. Kotły mamy chyba wszystkie zrobione. Mamy żyrafy zrobione, mamy kocioł z żyrafami, mamy dane różnego rodzaju. I ja jeszcze za chwilkę, no za chwilkę dziesięć piętnaście minut powiedziałem. No to za dziesięć minut, no będzie krótszy odcinek. No nic. Gdzie my jesteśmy ogólnie? My jesteśmy... Ukończyliśmy właśnie zlecenie na dyskomiot wybuszki, którego i tak nie będziemy zbytnio często używać. O, fajnie by było, jakbyśmy zdobyli ten ogon tego walcoboczka.
Nie mam już więcej.
Dobra, od razu deski kwasowe.
Zobaczmy, czy mamy to, co chcieliśmy. Mamy młotoogon, ale chyba nie mamy głównego obwodu. No nie, jeszcze nie mamy głównego obwodu. Ale już młotoogony mamy. Brakuje nam tylko, tam jeszcze jest jeden walcobok. Jeżeli go zdobędziemy, główny obwód z niego, to by było całkiem fajną opcją. Okej. Okay. A nie, nie chyli. Alfa. On dopiero po trzecim strzale padł. Może zwykły? Jest główny obwód, super, cudownie. W miarę szybko poszło z pierwszym. Kolejna misja, kolejne zlecenie, dominacja. Ognisty pazur, gdzie one są w ogóle? Czy my tu gdzieś je mamy? No dobra, zaznaczmy sobie tą misję. Zaznaczmy sobie to. Siatka z worka ognistego pazura pewnie jest wymagana i jego główny obwód. No, nie lubię polować, powiem wam, na ogniste pazury. One są problemem, tak samo jak i lodowe. Mm. Mm. Czego nam brakuje jeszcze? Skanów. Pewnie, bo chcielibyśmy mieć skany wszystkie też maszyn naszych. Mm. Czekajcie, ja bym sobie zobaczył szybko w notatniku skany. Czegoś nam tu brakuje. Nornik, czujki nie zeskanowaliśmy, spoko. Patrzcie, czujki nam brakuje. Falopruja mamy dane. Dwóch maszyn. Tak? Znaczy, czy czujkę mamy już zeskanowaną? Chyba nie mamy tylko czujki zeskanowanej. Nie, mamy czujki. To czego nam brak? Alo? To mi... Maszyn. Horizon Forbidden West. Grafika. Mi jest potrzebna informacja. O, jest dobra. Czego nam brakuje? Aha! Lancero... Nie. Kłoroga nie mamy zeskanowanego? Poważnie? O, no to troszkę kuku. Rady siebie za ognistymi pazurami.
Ziemka robi przedstawienie.
Puszczamy zatem cierniowe bagno. Hmm. Czy ja mam lodowe bełty? Mam lodowe bełty, więc mam nadzieję, że przeładuj mi to. Dobra. No i biegniemy. Odłóż tego zbója na plecy i biegniemy zabić ogniste pazury, dwie sztuki raptem. Hmm. Nie mamy. Słuchajcie, mam problem, bo nie mam już kości. Jest niestety ognisty pazur alfa. No trochę jest problem w takim...
Muszę najpierw odzyskać siły.
Nie zobaczmy, czy mamy to, co chcemy. Oczywiście, że nie. Bo po co?
Jeśli mam znaleźć potrzebne części, muszę przeszukać całą plażę.
Zasrane czujki. Gdzie jest ostatnia zasrana gówniana?
Czego potrzebuję? Muszę szukać gdzie indziej.
Dobra. Warto. Dobra, gdzie lecimy teraz? Nie udało nam się złapać. A, możemy tam pobiec z buta, bo tam ogólnie... Słuchajcie, ogólnie z ognistymi pazurami sprawa się ma tak. Okej, nie mamy grzmotolepu niestety. I ja mam nadzieję, że jeden oszczep... Wow, co tu się stało?
Te rany. Tenaktowie zginęli walcząc. Ale z czym? Może fokus pokaże mi więcej.
Tam coś jest. Kolejne zwłoki? E.
Pułapka rybacka. Prawdopodobnie Tenaktowie ją przewrócili.
Tutaj. Ślady.
No zobaczmy, czy walczyli. Bo zawsze olewałem tą część. Powiem szczerze, zawsze olewałem tą część tego questa.
Ten, Tenaktowie pewnie zbierali to coś, kiedy maszyna ich zaatakowała. Rzucili się do ucieczki, ale zginęli.
No czekajcie, co to koniec? Czekajcie, czarna skrzynka tu jest w pobliżu jeszcze. U, tylko gdzie? Tam gdzieś. Nie, to dron.
Oko na niebie. Pewnie dron Cyclops. Jak dostać się do jego danych?
Normalnie. Biorąc sobie, gdzie jest mój... Siadaj na tego zasnica. Siadaj na solar ptaka, podlecimy sobie do góry, do dziurki.
Muszę ściągnąć tego drona, by pobrać dane. Może wskoczę na niego?
No i czekamy. Hmm. Tego kolejnego kolegę drona. On powinien być stosunkowo prosty do zdobycia. O, proszę bardzo, idealnie się na nas usunął. Widzicie? Ej, a czemu ty, ruda małpo, zginęłaś? Przecież skoczyłaś idealnie, tego drona powinnaś złapać bez problemu. O, ale to jest głupie momentami. Mówię wam, to jest głupie momentami.
Ucieczki, ale zginęli.
Nie tu! Ty ruda małpo. Słuchajcie, no i to jest głupie momentami. Tu można ginąć i ginąć. A ta ruda małpa robi to, co my nie chcemy na przykład, nie? O. Proszę bardzo.
Może powinnam się wspiąć, żeby na niego wskoczyć. Jesteś mój!
No i wow. No i dlaczego tego nie zrobiłem za pierwszym razem?
Chcę pobrać dane z drona.
Super, zajebiście. Biegniemy po tą siatkę worka lodowego pazura. Już widzę lodowego pazura. Ech, powiem szczerze, wkurza to. Hello? Everybody! I'm home! O i super. I do dupy jest. Bierzemy i uciekamy, bo szkoda czasu na te cholerne zasrane czujki. Gówno zdobyliśmy. Nam jest potrzebna siatka z worka.
Dobrze byłoby przeszukać martwe maszyny. Mogę znaleźć brakującą część.
Nam jest potrzebna siatka z worka lodowego pazura. Nic poza tym. Nie chce mi się bić tych czujek zasranych. No jest to tak mi potrzebne. Widzieliście i wybuchło gówno zasrane.
Muszę znaleźć inne stado. Tu nie było potrzebnych części.
No dobra. Za chwilę, słuchajcie, idziemy ubić jeszcze jednego lodowego pazura. Jak on nie padnie, to kończymy. Jak padnie i nie dostaniemy tych siatek, to na tym kończymy odcinek, bo już nie mam czasu, a już cała masa. Udało nam się zdobyć tego drona. Przynajmniej dane z drona.
Muszę.
I co, mamy tą siatkę? Gówno mamy. Słuchajcie, lecimy do ogniska. Ja wam dziękuję za oglądanie tego cholernej misji.
Przeszukam wszystkie wraki. Mogę znaleźć potrzebne części.
Yy, przynajmniej mamy jedną dominację walcoboka i na niej skończymy dzisiaj, bo to nie ma sensu dalej męczenie tej gry. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnych odcinkach z gry Horizon. Cześć.
Niech to.
Pierwszy i drugi odcinek. Dobra, wrzućmy te odcinki na szybko. Mm. Um. Okej. Dobra, to robimy na szybko jeszcze. Bing. <clears throat> Create. Aloy z Horizon. Horizon Forbidden West poluje na maszyny na terenie łowieckim. Już. To co nam wygeneruje. Ja w międzyczasie zacznę wrzucać filmy na pierwszego i na drugiego. Wybierz. No proszę mi nie mówić, że to zasrane gówno. Ale czemu?